Czy jest tam most? A nie widzę.
Nie widzę żadnego mostu.
Jak na Koplik, tak? Na mapę.
Mapę, podaj mapę.
Speak English?
Shkodër.
Szkoder.
Shkodër, Ura.
Aha.
Mhm.
A teraz gdzie jesteśmy?
Kalojmë urën.
A teraz gdzie jesteśmy?
Shkodër, Shkodër.
Now.
Lewo.
Lewo, no.
Montenegro.
Dziękujemy.
Thank you.
A najśmieszniejsze, że ja tą historię tej twierdzy przerabiałem, ale jakoś nie powiem teraz dokładnie. Ma kolta, no nie? I wąsy. Nic to nie zwróć uwagi. Speak English?
No, no, no. No pewnie.
Polski, polski.
Polska, Polska.
A to nie, moment, moment. Ogóreczek, mięsko mielone, serek. 120 leków. To.
Komplet jedno.
Komplet.
3 zł 20 groszy gdzieś tak. Bardzo. O, jakie mamy klocki, słyszycie, jak się docierają?
Burgery robią.
The problem now we have no problem.
Słuchaj.
Problem is little problem because it's in one side it's broken little.
Jedną stronę jest.
Że tarcza jest.
No problem because coming for many kilometers.
Że jak się będzie kręcił, tak.
Yes.
No, to się będzie toczyć.
Yes, no problem.
No?
Mitsubishi shit car.
Yes. It's good. Nie, zrobił nam wymianę za frajer. Nie wziął kasy. Można?
Można.
Young cars.
Patrz. Obserwujcie, chłopaki, tam mamy, to jest nasza górka, tam trasa idzie, taka wycięta, na skos. To jest podjazd pod tą przełęcz najwyższy punkt, który byli.
Czekaj, zatrzymaj się.
Polska dla Dolnośląskie.
O!
Wrocław!
No z Opola! Opole! Opole!
A my co?
Nad jeziorem.
Macie gdzieś swoje brycze?
Ale macie zawodowy.
Przy granicy byliśmy. Ale jaja.
Przed samą granicą byliście, tu żeście byli.
Przy granicy byliśmy, żeśmy jechali.
Myśmy do Szkodra jechali, nie?
Tak.
Myśmy byli dzisiaj w tym Kopniku na obiedzie. Daniel!
Ktoś by śmiał.
Jak tato będzie opływał, kurwa, w majątku, to wy dalej będziecie jeździć, kurwa, siedmiodniowe, kurwa, wycieczki. Na jakiej wysokości jesteśmy?
Tu może być 1600, 1700. Możemy jeszcze 100 metrów, około 100 metrów podjedziemy do góry.
Nie zatykam mi uszu.
Bo się ten...
Przyzwyczaił.
Ja zastanawiam się, czy nie zrobić sobie tutaj, słuchajcie, takiego freestigu, no nie? Freestig pauzy.
Aniu, dziękujemy ci bardzo. Uratowałaś nam życie. Pasta Milanese.
Pasta Milanese.
Tak jest, dziękuję bardzo, panie operatorze.
Czekaj, ile mamy w ogóle do wyboru?
Na razie nie ma do wyboru, wszystko jest to samo.
Wszystko jest to samo na chwilę obecną, ale...
Nie wchodź tam, Robert, kurwa.
Obsunie się, tylko on był w sandałkach. To się może obsunąć ta skałka, wiesz, ten kamień. To jest, teraz jest, słuchajcie, jeszcze jest ok, bo za chwilę się zacznie po drugiej stronie, jak zaczniemy zjeżdżać w dół, kolejny. I tam już nie będzie tak fajnie. To jest nasza łazienka, nasza sypialnia.
Aha.
Okej.
No cóż, jeśli chodzi o oświetlenie, moi drodzy, chmury.
Ja biorę obcy przyczepkę.
Ją właśnie takie fotki interesuje.
Droga w standardzie albańskim. Ale cóż, trudno odmówić jej uroku. Tej okolicy.
It's the first time when we see the flying balloon in Theth.
Ja wiedziałem, że jak przełamiemy pierwsze lody, czy tam drugie, będziemy fruwać.
Great to be there and up and to look down to the valley.
Dawaj, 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 dawaj. No.
This old dog has new tricks, new tricks, new tricks. This old dog has new tricks. I'll leave it when I'm gone. Hot boxing
We have go. I speak English?
It was so cold, my piss was smoke that damn horse circle again. Down by the creek where the water once rose, I saw that canoe and my heart
Koniec drogi. Ale tu widzę pustki, pustki. Ta knajpeczka po prawej mnie zaciekawiła. Serwus.
Është një përshëndetje për Lagën, na zdrowie 100 lat.
Looking for people like you
Fish, ale tomorrow morning.
To będziemy jedli?
A to może być, słuchajcie, to może być jeszcze jutro rano świeże. Kilogram 700.
Nie, 100 miejsca.
Do namiotu, raz!
Generalnie przymiarka do tak zwanego weselenia się. Czyli stawiamy balon po to, żeby uszczęśliwiać ludzi.
Can't brush my teeth and I'm spitting blood down on my knees. Tell me when these oh so good times end. Hey you, we've had enough. Don't shoot your brothers or stab your school. Don't you know that that ain't true?
Po, tha, të futemi brenda atje.
Do të futemi brenda?
Planujemy loty balonem za tym wzgórzem, w tym bardzo fajnym terenie, z przepięknym widokiem na morze.
Kupla dla żółwia.
To pójdzie jedno do auta, a jedno jak będziemy mieć drugie auto, to.
Aj, pięknie.
Krzysiu, weź mapę, tam gdzieś powinna być. Może być między fotelami, może być wszędzie, no. To nie mieliście z tyłu tej mapy? Gonzo! No good morning Vietnam! Zobaczcie, czy tam mapa jest. Pany, my się zwińmy dzisiaj, bo mamy przed sobą nie tyle nawet tą kurde Czarnogórę, ile te tunele. Ja bym kto chciał za jasnego, no nie? Bo nam to trochę umknęło, gdzieśmy jechali w tą stronę.